Lisku, jest nałożone. Możesz konsumować spokojnie. O, patrzcie. Patrz na to, coś tutaj jest dla ciebie.
O, dzień dobry, dzień dobry. No, zaraz zobaczymy, co tu się dzieje. O, siądziemy sobie. Pudełeczka. O kurde. Śląskie szkloki. Amoloki. <laughs> To nawet, to nie szkloki, tylko amoloki.
To są szkloki o, o smaku amolu. <laughs> Amoloki.
Aha, śląskie cukierki miętowo-ziołowe.
Znaczy nie amolu.
Śląskie cukierki miętowo-ziołowe.
Miętowo-ziołowe.
Kurczę, to są lepsze niż szkloki.
A nawet... <laughs> Jest. Jest. Młotki są.
Kopalnioki.
Kopalnioki. A kopalnioki? To zajrzyj do tego.
To są kopalnioki, to te są kopalnioki.
<laughs> Ale wykrakałeś normalnie.
Kurczę, nie wiedziałem tej, tych, naprawdę.
Nie widział, no.
A to są śląskie cukierki ziołowe.
Kopalnioki.
Kopalnioki, a to są amolo.
Amoloki.
No nie, no nie spodziewałem się.
To od Tadeusza.
No, bardzo dziękuję, Tadeuszu.
W kanale.
Luks. Będziemy kosztować zaraz.
Ale zajrzyj jeszcze do środka.
A co? Ojej, ale jaka piękna. Jak błyszczy pięknie.
<laughs> Miedziuchę dostałeś.
Miedziucha, kurczę.
Król miedzi.
Piękna. Błyszcząca. A ty też tu coś widzę.
A ja kapsloków dostałem.
O,
Kapsloki ukopane z Morza Bałtyckiego.
ja cię.
Różne, różnej maści.
No, fajnie.
Dzięki wielkie.
Dzięki bardzo, fajnie. Będziemy kosztować cukiereczki.
Właśnie, zakosztuj może. Na, na wizji.
To co? To może tego kopalnioka.
No to kopalnioka, no. Ale tam wiesz co tam jest? Anyż. Nie wiem, czy cię to nie odstraszy. <laughs> Czar- a czarne są?
Proszę. No, zobaczymy.
Jak węgiel. Czarne.
Czarne. Karbonowe.
<laughs> Karbo- karbonowe. A może tam węgiel jest pakowany po prostu.
Mmm, luks.
<laughs> Luks ziołowe, nie?
Bardzo dobre. Mm, delikatne.
Mmm. Dobre.
Delikatne. Dziękujemy jeszcze raz.
Dzięki.
Luks.